Jako Polacy mamy prawo oczekiwać, że rząd i ministrowie będą informowali nas w sposób rzetelny i sprawdzony o najważniejszych kwestiach, które dotyczą naszego kraju, zwłaszcza jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w różnych jego wymiarach. Tymczasem, gdyby posłuchać dzisiejszych słów premiera Donalda Tuska i potraktować je jako prawdziwe, no to musielibyśmy dojść do wniosku, że zaledwie dwa dni temu Polaków dezinformował jego własny wicepremier. W jakiej sprawie i o co chodzi, pokażę Państwu zaraz dokładne fragmenty, które sobie przeczą i o tym opowiem Wam w nowym filmie. Zapraszam serdecznie. Co wiemy na pewno? Pod koniec ubiegłego roku, w okresie między świętami Bożego Narodzenia a Sylwestrem, dokładnie dwudziestego dziewiątego grudnia i w kolejnych godzinach miało dojść do ataku na polską infrastrukturę energetyczną. Z dużym prawdopodobieństwem możemy założyć, że chodziło tutaj o zdestabilizowanie polskiego systemu energetycznego w jakimś przynajmniej sektorze i że atak ten pochodził z kierunku wschodniego. Problem polega tylko jednak na tym, że dwóch niesamowicie ważnych polskich urzędników, czyli premier Tusk i wicepremier Gawkowski, przedstawiają całą sytuację na przestrzeni zaledwie czterdziestu ośmiu godzin w sposób dosyć odmienny. Posłuchajcie tej wypowiedzi wicepremiera Krzysztofa Gawkowskiego, który zaledwie w poniedziałek trzynastego stycznia mówił na antenie R M F, że byliśmy bardzo blisko blackoutu, czyli bardzo niebezpiecznego zjawiska, w którym duża część społeczeństwa zostaje odcięta od energii elektrycznej. Zobaczcie.
No, przed chwilą słyszeliśmy w faktach o e, atakach na polską infrastrukturę energetyczną. Czy byliśmy blisko blackoutu?
Bardzo. To był największy atak na sektor energetyki w ostatnich latach, który mógł spowodować blackout z końcówką grudnia w ostatnich dniach dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Kiedy? Mhm.
I e, trzeba powiedzieć, że polskie służby i polskie też instytucje odpowiedzialne za to cyberbezpieczeństwo stanęły na wysokości zadania, ale skala tego ataku, wektor wejścia, czyli kto stał za tym atakiem, wskazują, że to była skoordynowana akcja mająca w Polsce po prostu wyłączyć prąd obywatelom.
Przyznacie Państwo, że słowa wicepremiera Gawkowskiego brzmią tutaj bardzo poważnie. Ja sam, jadąc samochodem, słuchałem tej rozmowy na żywo w poniedziałek i uznałem, że rzeczywiście doszło do jakiegoś bardzo poważnego incydentu i zagrożenia. No tylko problem polega na tym, że jak posłuchacie dzisiejszych słów premiera Donalda Tuska, no to ta sytuacja wygląda już zupełnie inaczej. Zobaczcie.
Żeby było jasne, próba ataków na pewne elementy infrastruktury energetycznej Nie była próbą, która groziła destabilizacją całego systemu, czy blackoutem na przykład w Polsce. To w ogóle nie wchodziło w rachubę. Zaatakowano punktowo niektóre miejsca, w tym na przykład dwie elektrociepłownie, i te ataki były wymierzone w, no powiedziałbym, w, tak, w ten system, który, który umożliwia zarządzanie prądem pochodzącym z O Z E.
A zatem, jak mogliście Państwo zobaczyć, w sprawie niesamowicie istotnej, dotyczącej stabilności systemu energetycznego w Polsce, mamy dwie wypowiedzi wysokich urzędników i odmienne opisy tego, co się stało. Z jednej strony wicepremier Gawkowski mówi, że byliśmy bardzo blisko blackoutu, czyli obiektywnie rzecz biorąc bardzo czarnego scenariusza. A z drugiej strony wychodzi premier Tusk i mówi, że blackout generalnie to nie chodził w, nie wchodził w rachubę. No ja, szanowni państwo, abstrahuję od tego, że komunikacyjnie no to to jest jakaś katastrofa. To jest po prostu kompromitacja rządu. Ale biorąc pod uwagę to, że słowa tych polityków idą w eter, że one docierają do tysięcy, setek tysięcy, czasem milionów ludzi, to musimy sobie zadać pytanie, czy rząd w ten sposób nie dezinformuje społeczeństwa. Bo ja, mówiąc szczerze, w tej chwili już nie wiem, z czym mieliśmy do czynienia. No bo albo z jednej strony wicepremier Gawkowski poszedł do radia i z poważną miną i poważnym tonem powiedział kilka słów za dużo, no albo z jakichś względów premier umniejsza tą całą sprawę, nie chcąc może mówić o jakichś aspektach. No nie jestem w stanie tego rozstrzygnąć, ponieważ po prostu komunikacyjna polityka rządu jest taka, jaka jest. I nie dzieje się to oczywiście pierwszy raz. Tak czy inaczej, szanowni państwo, abstrahując od tego, który z tych polityków jest bliżej prawdy i kto lepiej opisał stan faktyczny, nie możemy zapominać o jeszcze jednej kwestii, mianowicie od prawie czterech lat jesteśmy w bezpośrednim sąsiedztwie pełnoskalowej wojny na Ukrainie. Wiemy doskonale, że cały ten proces wiąże się z wielką falą dezinformacji, że jesteśmy regularnie poddawani fałszywym informacjom i fałszywym komunikatom, w szczególności ze strony rosyjskiej. To jest nasza codzienność w polskim internecie. Ja naprawdę nie wiem, co ma polski rząd w głowach, że jeszcze do tego dorzuca swój galimatias komunikacyjny. I jeszcze jakby tego było mało, drodzy Państwo, to powiem Wam teraz, na jaki temat toczyła się reszta dyskusji z wicepremierem Gawkowskim na antenie R M F. Mianowicie, kiedy skończył się wątek tego ataku na polską infrastrukturę energetyczną, to wicepremier rozwinął się w temacie walki z dezinformacją.
Konkretnie w kontekście tej ustawy zawetowanej przez, premier, przez prezydenta Nawrockiego w ostatnich dniach. Mówiłem o tych przepisach w poprzednich filmach. Pokazywałem, że rzeczywiście tego typu przepisy mogły służyć do wprowadzenia mechanizmów o charakterze cenzorskim na polski internet, że mogły być furtką do tego, że nadgorliwi lewicowi politycy mogli doprowadzać do usuwania niewygodnych treści z internetu. Oczywiście wicepremier Gawkowski tutaj ma odmienne zdanie. On uważa, że to była ustawa o ochronie najmłodszych, że to był taki jej główny cel. Bardzo dużo w tej rozmowie poświęca temu uwagi. No ale problem polega na tym, że ona nie tylko tego dotyczyła. Także, drodzy Państwo, no cóż mogę powiedzieć? Chciałbym, żeby jednak polityka komunikacyjna rządu była nieco lepsza, na nieco wyższym poziomie, zwłaszcza jeżeli chodzi o tak ważne i istotne tematy. A co Państwo sądzicie o całej tej sprawie? Czy zgadzacie się ze mną, że to jest kompletna katastrofa komunikacyjna rządu? Czy uważacie, że może ci politycy powinni albo ze swoich słów się wycofać, albo za nie przeprosić, a może coś dopowiedzieć, pokazać jakiś dodatkowy kontekst? Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Proszę o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrybowanie kanału i włączenie powiadomień, bo dzięki temu będziecie wiedzieć o takich tematach szybciej niż inni. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.